Po prostu i wyjebane. Po prostu banda idiotów spierdolili mi grę. Banda idiotów spierdoliła mi grę po prostu. Po prostu banda idiotów spierdoliła wygraną grę. Skurwysyny pierdolone. W dupę zajebane. Po prostu pierdolone gówna i tyle. Po prostu banda idiotów. Zajebanych. Skurwysyny jebane. Czy ten przygłup pierdolony się pruje do mnie na czacie. Zajebany kondon obsrany. Pierdolone kondony obsrane w dupę pierdolone. Ale jestem wściekły. Ten Galio jest największą kurwą na świecie. Największą kurwą na świecie. Trzeci raz ginę przez tego przygłupa. Dobrze, że to kurwa ktoś jest dobry, bez kitu. Dobrze, że ktoś tu kurwa jest dobry. Domin, ty szmato, wkurwiasz mnie już. Domin, chujem jesteś. Zajebisty meczyk gram, a ty mi tu kurwa na Vayne'a mówisz, który fikołki napierdala jak idiota. Dziękuję. Kurwa, zablokował się frajer. Ale frajer farta ma je... Kurwa, jestem taki wkurwiony. No i zobacz na przykład kurwy co robią. Pierdolę ich, człowieku. Widziałeś co robią? Co? Ups, kurwa. O, jaka luksa, takiej nie widziałem. Co to jest za kurwisko? Ej, Luksia, idziemy na randkę? Dawaj, zobacz, jakiego mam bicepsa. Zobacz, jak tańczę, kurwa, zajebiście. Ho na randkę. Zobacz. Zobacz, jak się ładnie kręcę. Zatańczymy razem, kurwa. Pod gwiazdami. No chodź, Luksia. Zobacz, jaką mam łapę, kurwa, zobacz. Zobacz, jaką mam bicepsa. Zobacz, zobacz.